Witam, chciałbym zaprezentować parę filmów na Blu-ray, które ostatnio wpadły. Tak więc zaczynamy. Pierwszy film Gorący Towar. Wydanie zagraniczne z polskim lektorem. Mam wydanie DVD, ale ma polskie napisy, a tutaj lektor. Tak samo Brudny Harry. Wydanie zagraniczne, ale z polskim lektorem. Następny Alicja w Krainie Czarów 3D. Następna część Alicja po drugiej stronie lustra. Następny Piraci z Karaibów 3D na nieznanych wodach. Polski z Krzysztofa Zanussiego Serce na dłoni. I Zamiana. I film Joy z Jennifer Lawrence. I jeszcze wpadło parę filmów na DVD. Pierwszy z nich Długie pożegnanie, Złoto dla naiwnych, Anatomia morderstwa, wydanie zagraniczne z polskim lektorem i taki pakiecik dwóch filmów Obcy kontra Predator.